Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam wszystkie poszlaki na to, że pojawi się nowy T-Rex w Jurassic World Dominion. Tak. Pierwsza poszlaka to to, że w nowych zestawach LEGO, a dokładnie to w zestawie Ucieczka Tyranozaura i Atrociraptora, czy no o coś z Tyranozaurem i Atrociraptorem, jest T-Rex z nowym umaszczeniem. Co prawda LEGO już wydawało wiele rodzajów T-Rexów w serii Jurassic World i wszystkie były, i większość z nich była jeszcze, że są z Jurassic World, z samego parku. A jak wiemy, w parku był tylko jeden T-Rex, a mianowicie Rexy. Ale może tym razem jednak wydali T-Rexa, który faktycznie pojawi się w filmie. A druga poszlaka to spot przedstawiają, reklamujące zimowe Igrzyska Olimpijskie. Co prawda one się już odbyły, ale w spocie reklamującym je i Jurassic World Dominion była scena, gdzie narciarka, nie wiem, czy tak się wymawia, ale no dziewczyna zjeżdżająca na nartach spotkała Blue i potem wśród drzew wyszedł T-Rex, ale nie Rexy, tylko o jakiś inny i wiadomo, że to jest płeć męska, że ma płeć męską, bo on ma zielone umaszczenie po części, a jak wiadomo, o wszystkie męskie osobniki tego gatunku mają właśnie zielone umaszczenie. A Rexy, jak wiemy, ma takie kremowo-brązowe. No jakoś tak. Okej. Ja się z wami żegnam i cześć!